Dzień dobry. Dziś ćwiczymy kolejny, kolejną scenkę. Scenkę, która pomoże Wam też uświadomić sobie pewne prawidłowości związane z komunikowaniem się, z dialogiem z drugą osobą. Tym razem, moi drodzy, scenka będzie dotyczyła komunikacji rodzica z dzieckiem. Ja zagram tutaj te scenki. Postaram się zagrać w taki sposób rzeczywiście ekspresyjny i taki aktorski, bo dzięki temu bardziej tę głębię komunikacji wydobędziemy. W związku z tym, no trochę mam tremę, ale damy radę. Moi drodzy, posłuchajcie. Są dwa domy. Jest dziecko, które nazwijmy je Złotko, i jest dziecko Serduszko. Mamy dwoje dzieci, Złotko i Serduszko. Dzieci te, no, chodzą do szkoły podstawowej, dajmy na to, do młodszej klasy. I te dzieci są, no, mają swoje domy, mają swoje mamy. Może najpierw Złotko. Złotko budzi mama do szkoły i mówi: Złotko, Złotko, wstawaj do szkoły, już czas. Już naprawdę jest godzina siódma, żebyś się nie spóźniło, Złotko. Mamo, jeszcze troszeczkę sobie poleżę, jeszcze pięć minutek, no daj mi trochę jeszcze poleżeć. Nie, Złotko, nie możesz tak leżeć, dlatego że ty się ostatnio spóźniałeś do szkoły i ja nie chcę już, żeby mi ta twoja ma- pani tak mówiła, że ty jesteś spóźnialski, że ja cię nie budzę, nie, nie, ty wstawaj, wstawaj, koniecznie, tam ci wszystko przygotowałam, ubierzesz się i chodź na śniadanie. No dobra. No, Złotko wstało, poszło się ubrać i przychodzi do kuchni na śniadanie. Mama mówi: Złotko, a ty butów nie założyłeś? Co ty bez butów do szkoły pójdziesz? No ale mamo, przecież się ubrałem, no co, no przecież wiadomo, że założę buty. No dobrze, ale już myślałam, że jakoś tak zapomniałeś o tych butach. I założyłeś taką koszulkę i tą zieloną, spodenki. Hmm, myślałam, że trochę inne rzeczy założysz, tam ci uprasowałam ładniejszą koszulkę, tą w kratę, ładniej w niej wyglądasz. Nie, mamo, ale to jest spoko, ja lubię tą zieloną koszulkę. Złotko, ale ty masz rozdarte spodnie z boku.
E, tam mamo, troszeczkę, kto to dziś patrzy na rozdarte spodnie? Połowa klasy nosi jakieś rozdarte spodnie. Nie ma się co przejmować. O nie, Złotko, co ty? Jak pani zobaczy, przecież wiesz, wasza pani mówiła, żebyście chodzili do szkoły ładnie ubrani i żeby bez żadnych podartych dżinsów, ani spodni, ani innych. Nie, nie, wiesz co? Ja myślę, że ty po śniadaniu idź i ty załóż te spodnie, które ja ci przygotowałam też tam w szafie. Te drugie dżinsy, one są dobre, wypracowane, to je założysz. Jak zjesz śniadanie, to idź i zmień. Nie możesz iść tak do szkoły. No dobra, mamo, zmienię, no ale naprawdę nie wiem po co. No dobra, ale zmienię jak chcesz. No i Złotko zmieniło te spodnie, przyszło, ale jeszcze chce sobie tam nalać soku, chce jeszcze jeść coś. A mama mówi: Złotko, Złotko, ale ty wiesz co, ja ci ten sok naleję, bo ty rozlewasz dziecko, jeszcze będę musiała po tobie sprzątać, no wiesz, no przecież wiesz, że taka niezdarka jesteś, no. Nie, mamo, dam radę, co ty, będzie dobrze. No ale Złotko nalewa i rozlało niestety ten sok. A mama mówi: no widzisz, no mówiłam ci, no tego się spodziewałam, no. Ojej, naprawdę, ja się z tobą mam, Złotko, Złotko, ja się z tobą mam. No dobra. No, Złotko po prostu nic nie powiedziało, ubrało się, no i idzie do szkoły, ale w przedpokoju już chce otwierać drzwi, a mama woła: Złotko, Złotko, wracaj, przecież ty śniadania zapomniałeś. No to Złotko mówi: a rzeczywiście zapomniałem. No i słuchajcie, Złotko wraca, bierze tą kanapkę do szkoły, a mama mówi: oj, Złotko, Złotko, jakbyś tej głowy nie miał przytwierdzonej do karku, to jeszcze byś tej głowy zapomniał. No idź, kochanie, już idź, papa, cmok, cmok, no idź. Złotko poszła do szkoły. Jest drugi dom. Tym razem budzi się serduszko. I mama mówi do serduszka: serduszko, serduszko, wstawaj, bo już jest siódma godzina, trzeba do szkoły iść, żebyś się nie spóźnił, to znaczy no ubrać się, prawda, i żebyś się przygotował. A serduszko mówi: mamo, jeszcze troszeczkę, jeszcze pięć minutek, no jeszcze poleżę troszkę. A mama mówi: no wiesz co, ty już leżałeś, naprawdę, to wiesz co, no ale pięć minutek i naprawdę wstajesz i przychodzisz na śniadanie, okej? No okej, mamo, okej, no. No i ubierz się tam po drodze, bo ci tam różne ubrania przygotowałam, to Ubierz się, no w co tam chcesz. Tam masz koszulkę i zieloną, i w kratkę. To, to załóż, które, co będziesz chciał. No i serduszko się ubrało, przychodzi na śniadanie, a mama mówi: serduszko, ale wiesz co, ty butów nie założyłeś. Jeszcze już się ubrałeś, fajnie wyglądasz. Do twarzy ci w, w, tym, w, w tej koszulce, którą wybrałeś, zieloną. A buty? A dobra, mamo, oczywiście założę buty, no przecież wiesz, no jeszcze nie wychodzę, no założę buty. Mama mówi, no dobra, no tak. Ale wiesz co? Serduszko, ty masz spodnie rozdarte tutaj z boku. No co ty, mamo, wszyscy w szkole mają rozdarte spodnie, to się w ogóle nie trzeba tym przejmować, naprawdę, to żaden problem jest. No wiesz co, może żaden problem, ale wasza pani na zebraniu mówiła, żebyśmy raczej starali się ubierać tak was, żebyście nie chodzili w tych podartych spodniach. No to ja nie wiem, słuchaj, to chcesz, żebym ja teraz je zszyła, czy wolisz je zmienić po śniadaniu? No nie wiem, mamo, no ja wiem. No nie wiem, a ty mi je zszyjesz tak szybko? No zszyję ci, no. Dlaczego nie? Trzy minuty będziesz miał zszytę taką. No może to nie będzie za ładnie wyglądało. No nie wiem, no dobra, to ja pójdę może zmienić po śniadaniu te spodnie. Zmienię sobie na, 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 na tamte drugie, które mam. No, zje, zjadło śniadanie, serduszko zjadło śniadanie, poszło sobie te spodnie zmienić. No i wraca i jeszcze chciało się soku napić. A mama mówi: serduszko, ale wiesz co, ty uważaj z tym sokiem, bo wiesz, że zdarza ci się rozlewać sok. No spoko, mamo, nie rozleję, naprawdę, na, wiesz, jeszcze się chce soku napić. No i serduszko napiło się soku, ale wcześniej, zanim się napiło, to faktycznie go rozlało. A mama mówi: och, tam ścierka jest w zlewie, mój drogi. No dobra, jeszcze tam trochę posprzątam. No, serduszko trochę posprzątało. Z reguły wiadomo, że po dziecku warto jeszcze coś tam posprzątać. No ale swoje zrobiło, posprzątało, wytarło i idzie do szkoły, ale w przedpokoju się jeszcze ubiera, zakłada buty, a mama zobaczyła, że śniadania nie wzięło. I mama mówi: serduszko, serduszko, jeszcze śniadanie. No to serduszko przyszło, mama dała śniadanie i mówi: no, no to papa, cmok, cmok, biegnij do szkoły. Miłego dnia.
I moi drodzy, zarówno Złotko, jak i Serduszko pobiegli do szkoły, poszli do szkoły, pobiegli jak. I spotkali się w klasie, chodzą do jednej klasy i moi drodzy, ich pani na godzinie wychowawczej mówi do nich coś takiego. Słuchajcie, moja droga klaso, wiecie, że mamy przedstawienie za niedługi czas i trzeba będzie przecież przygotować jakoś i salę na to przedstawienie i trzeba będzie zaproszenia przygotować, które trzeba będzie wręczyć różnym ludziom i w innych klasach o tym powiedzieć. I chciałabym, żebyście mi pomogli tutaj, żeby jakieś napoje przygotować, może jakiś poczęstunek. Kto mi pomoże? Jak myślicie? Kto się zgłosi? No, różne się dzieci, dzieci zgłoszą, ale jak myślicie, kto się pierwszy do tego zgłosi? Czy Złotko? Czy Serduszko? Pomyślcie. I dlaczego tak wybieracie? Czy Złotko, czy Serduszko? Nie będę miała możliwości, żebyście mi powiedzieli, co wybieracie, chyba że mi napiszecie na maila, bo możecie mi napisać, będzie mi bardzo miło. Natomiast yy, kiedy mamy warsztaty i kiedy robimy to ćwiczenie i pytam ludzi, yy, jak myślą, kto by się zgłosił, czy Złotko, czy Serduszko. I oczywiście uprzedzam, że nie ma odpowiedzi dobrych ani złych, bo każdy wybiera tak, jak czuje, że, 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 że te dzieci by się zgłosiły lub nie. I wyobraźcie sobie, że jest to naprawdę bardzo zadziwiające, a właściwie naturalne, że zdecydowana większość kursantów mówi, że pierwsze zgłosiłoby się serduszko. Nieliczne wypowiedzi są takie, że zgłosiłoby się złotko. Ja zadaję wtedy pytanie kursantom, dlaczego tak myślicie? Dlaczego myślicie, że zgłosiłoby się serduszko? I kursanci wtedy mówią tak. No bo serduszko słyszy inne rzeczy od swojej mamy. Ono ma wybór, że może zrobić tak lub tak. Mama nie narzuca mu swojego zdania, że mama mówi do niego w przyjaźniejszy sposób, zostawia mu pewien wybór, który on chce. Yy, tak jak te pięć minutek jeszcze rano. Yy, mama nie kieruje nim, yy, nie krytykuje go, nie ośmiesza go, yy, nie biadoli, nie gada dużo, dużo, dużo. I w związku z tym takie dziecko, które ma tego typu komunikaty <clears throat> od rodzica, może czuć się po prostu pewniejsze siebie.
Natomiast takie dziecko, które ciągle jest sterowane, ciągle jest jakoś oceniane, ciągle jest w jakiś sposób podsumowywane przez rodzica, że zrobił tak czy tak, że to jest takie czy inne. I krótko mówiąc, ciągle ten rodzic komentuje zachowanie dziecka, ogranicza mu wybór, to takie dziecko może czuć się po prostu niepewne siebie. Może czuć się takie, że jest niedowartościowane, że jest, że może coś mu się nie udać, że musi ktoś nim kierować, nie ma tej samodzielności. I właśnie, moi drodzy, tak to właśnie jest. I ta intuicja jest bardzo dobra, bo my czujemy energię, prawda? My czujemy tą interakcję, która się dzieje w jednym przypadku i w drugim przypadku. My czujemy, że ta komunikacja tej pierwszej mamy od Złotka, że właśnie to jest komunikacja taka, no, osłabiająca, osaczająca, taka, no taka, za, za dużo tego wszystkiego jest i to jeszcze właśnie w taki sposób y, oceniający. A ta druga komunikacja jest y, bardziej konkretna, spokojna, z większą y, po prostu ufnością, że to dziecko sobie poradzi. I w tym miejscu chciałabym zwrócić Waszą uwagę, że rzeczywiście, czy zastanawialiście się nad tym, jak słowa się przekładają na to, co dziecko może o sobie pomyśleć, jakie może sobie stawiać cele, jak może się, jak, jak może, jakie może mieć poczucie swojej wartości. No właśnie, to są bardzo ważne rzeczy. Poczucie własnej wartości, poczucie samodzielności, poczucie ufności i odwagi wynikające z tego, że dziecko nie boi się błędów, że dziecko ma ufność, że sobie poradzi, że dorosły nie skrytykuje, że dorosły jest w stanie w przyjazny sposób zareagować na jakieś trudne zdarzenia, zachowania. Dlatego, moi drodzy, rzeczywiście trzeba wiedzieć, że język kształtuje człowieka. Że, bo zobaczcie, jeżeli sobie pomyślicie, Yy, czym się różnią te mamy? Takie podstawowe pytanie, czym różnią się te mamy? No już wiemy, że stylem komunikacji, prawda? Że one się różnią stylem komunikacji. Yy, być może różnią się też nastawieniem do swoich dzieci, że jedna ma nastawienie być może trochę lękowe, takie nastawienie opiekuńcze, ale takie, no to się mówi takie kwoczenie, prawda, dziecku, takie otaczanie go parasolem ochronnym, takie sterowanie też nim, ale żeby też mieć swoje poczucie bezpieczeństwa. Taka kontrola dla, dla własnej wygody poniekąd. A ta druga mama być może ma w sobie więcej właśnie ufności, że dziecko sobie poradzi, większą świadomość, że tak właśnie warto zrobić, żeby dziecko umiało zdobywać tą samodzielność, no bo jak inaczej będzie zdobywać samodzielność, kiedy będzie ciągle żyło tymi jakimiś nakazami odgórnymi, prawda, i, i, i jeżeli będzie sterowane. W związku z tym, no na pewno różnią się te mamy takim podejściem, ale jest jedna rzecz, że one się niczym nie różnią. Domyślacie się? Jak myślicie? Czym one się nie różnią? W czym one są takie same? One po prostu kochają swoje dzieci. Zarówno jedna, jak i druga mama bardzo kocha swoje dziecko. Chce dla dziecka jak najlepiej. Chce naprawdę y, dziecko wyposażyć w jak najlepsze rzeczy. Y, po prostu kocha jedna i druga. I zobaczcie, kochając drugiego człowieka, tak naprawdę możemy przyczyniać się do tego, że on jednak nie rozwija się w sposób optymalny. Możemy, kochając, tak naprawdę robić rzeczy, które drugiego człowieka osłabiają, które powodują, że on nie wydobywa pełni swoich możliwości, nie wzrasta do samodzielności. Jego poczucie własnej wartości wcale nie musi kształtować się w taki sposób, że to jest mocne poczucie wartości, adekwatne poczucie wartości. Bo z tym też trzeba uważać, bo czasami rodzice przesadzają z tym takim dowartościowywaniem dziecka, co może być takim przechyleniem w drugą stronę. Więc, ale jeżeli się ma takie zdrowe poczucie wartości, że to umiem, tego nie umiem, to już osiągnąłem, czy osiągnęłam, tego nie, więc to, no to jest, to jest jakby ważne, żeby, żeby też mieć tutaj taką, pewien taki obiektywizm.
No i właśnie, moi drodzy, słowa mają moc. I tak samo może być, bo ja też prowadzę kursy dla dorosłych. I jak miałam właśnie kursy dla dorosłych, to to ćwiczenie zmodyfikowałam i to ćwiczenie dostosowałam do dialogu pomiędzy partnerami, którzy są równorzędni. To zrobiłam w taki sposób, że jeden partner, właśnie nie chcę używać płci w tym sensie, że to może być tak jak z tymi dziećmi, prawda, bo to może być dziewczynka, może być chłopiec, to niezależnie. Tak samo z partnerem, bo może być na przykład, bo jeden partner miał, był w domu, miał urlop w domu, w związku z tym mógł tego drugiego partnera potraktować, zaopiekować się nim, a ten drugi partner y, musiał wstać do pracy y, rano. I wyobraźcie sobie, że jak zmodyfikowałam to ćwiczenie i właśnie była taka scenka pomiędzy tym partnerem, który zostaje w domu i tym, który musi rano wyjść do pracy. I to niezależnie, czy to kobieta wychodzi do pracy, czy mężczyzna, a opiekuje się właśnie kobieta czy mężczyzna, bo tutaj chciałabym, żebyście wiedzieli, że język komunikacji jednak może być wspierający i osłabiający zarówno stosowany przez mężczyzn, jak i przez kobiety. To oczywiste, prawda? I słuchajcie, okazało się, że jak tę scenkę tak zaprezentowałam i w rolę tego Złotka wcielił się ten partner wychodzący rano do pracy i serduszka również, to okazało się, że jak spytałam później kursantów, jak uważają, czy jeżeli w pracy będzie właśnie jakieś wyzwanie do podjęcia, to kto pierwszy to wyzwanie podejmie? Złotko czy serduszko? To wyobraźcie sobie, że wyniki były bardzo podobne jak w przypadku rodzica i dziecka. To znaczy, większość kursantów twierdziła, że to właśnie serduszko, czyli ten partner, serduszko, który ma takiego partnera, który się komunikuje w sposób taki właśnie przyjazny, wspierający, uznający wolność, dający wybór, nie krytykujący, że właśnie to poczucie wartości tej osoby dorosłej i poczucie tego, że ona ma odwagę podejmować wyzwania, wierzy w siebie, nie boi, nie boi się wyzwań, że to naprawdę też jakby o wiele lepiej to poczucie własnej wartości u tego właśnie serduszka się kształtowało, jako już dorosłego człowieka. Więc chciałabym Wam powiedzieć, że no to naprawdę słowa mają wielką moc. No to jest aż nie do uwierzenia, że aż taką mają moc. Że słowa naprawdę niosą ze sobą ogromną moc kształtowania drugiego człowieka i też kształtowania naszej relacji z tym człowiekiem, yy, naszej więzi. Dlatego, moi drodzy, kolejny raz chcę podkreślić i proszę Was o to, żebyście docenili tę taką po prostu edukację. Edukację, bo jeżeli my wyedukujemy się, jeżeli my będziemy z szacunkiem podchodzili do tej edukacji, że to nie jest jakieś po prostu byle co, prawda? No, komunikować się każdy <laughs> umie i, i lepiej czy gorzej, ale damy radę. No i tak i nie. I tak i nie, moi drodzy. W związku z tym właśnie dlatego chciałabym Was prosić o tą taką pochylenie się nad tą edukacją, bo to jest ważne. To jest ważne, żeby się dobrze wyedukować. I tak samo jak jest ważne na przykład jak dziecko uczy się czytać, prawda? Jak uczymy się czytać, no to żebyśmy biegłości nabrali, to wiadomo, że trzeba ćwiczyć, że trzeba dać temu czas, że to czasami przychodzi z trudem, niektórym z trudem, niektórym łatwiej, ale kiedy dajemy tego, temu czas, ćwiczymy, to to się po prostu udaje. I to, i to po prostu jest i przynosi efekty. A im większą mamy biegłość czytania, tym większą mamy po prostu wolność i tym większą mamy umiejętność rozumienia róż-, różnych zjawisk. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że to ćwiczenie też Wam otwiera spojrzenie na to, jak faktycznie może ta komunikacja wspierać, jak może osłabiać, jak kształtuje poczucie wartości u drugiego, jak kształtuje samodzielność, jak kształtuje odwagę i przede wszystkim jak można naprawdę czuć radość z więzi z drugim człowiekiem, że jesteśmy obok niego, że pomagamy mu wzrastać, że pomagamy mu mierzyć się z życiem, że nasza energia naszej miłości, naszej ufności, naszej mądrości, naszej dobrej komunikacji przekłada się później na energię życiową tego drugiego człowieka, naszego dziecka, naszego partnera. I to dobro na pewno do nas wraca, bo ta osoba czuje po prostu się bezpiecznie przy nas. I, i, i w tym jest głęboki sens, moi drodzy. Dobroć, sens. Warto się uczyć. Dziękuję bardzo. Do widzenia.